Przechodząc do sedna, chciałabym Wam zaprezentować miłość, <laughs> nową miłość mojego życia, jeżeli chodzi o żwirek. Jest to żwirek e, marki Kotbury. E, jest to żwirek naturalny, zbożowy, co ja przeżywałam z innymi żwirkami. E, także zaraz Wam więcej o nim opowiem. A tymczasem kotki, e, widzę, mają tutaj gonitwę. <laughs> Zbrylający się, jest naprawdę najlepszym żwirkiem, jaki do tej pory mieliśmy. Jeżeli chodzi o żwirki naturalne i też innego rodzaju, jest naprawdę, to jest niebo a ziemia w porównaniu do tego. No więc z racji tego, że jestem właścicielem kota, a w zasadzie już dwóch kotów teraz, natomiast pierwszego kota mam już sześć lat, tatka mam ponad dwa, więc żwirków naprawdę przerobiłam masę w tym czasie. Od żwirków bentonitowych przez żwirki silikonowe, po żwirki roślinne różnych producentów. I najbardziej byłam zadowolona dotychczas ze żwirków w Rossmannie, natomiast ten żwirek się bardzo zepsuł, on się nie zbryla, rozpada, cuchnie, jest po prostu beznadziejny. Próbowałam z roślinnych żwirków również Cat's Besta i czerwonego, i fioletowego. Czerwone to była dla mnie tragedia. Ja w momencie, gdy miałam dywan w mieszkaniu, żwirek miałam dosłownie wszędzie. Na całym dywanie, w pościeli, żwirek był wszędzie. Powracam do Was po trochę dłuższej niż krótszej przerwie, ale Tadek mnie namówił na drzemkę, więc uległam dziś. E, jeśli chodzi o żwirek, chciałabym Wam go pokazać, bo jest naprawdę drobniutki. E, nie zostaje nic na rękach, jest e, mało pylący. Zapach ma bardzo e, przyjemny, taki naturalny. Dla mnie jest on nieodczuwalny praktycznie, można powiedzieć. E, no i zaraz może się okaże, że będziemy mieli jak przetestować i pokazać Wam, jak się ładnie zbryla ten żwireczek.
Kotki chwilowo nie są zainteresowane e, kuwetą wymienioną, z racji tego, że wcześniej wymieniłam im drugą, więc tą zostawiamy na razie. Ja niedługo wychodzę. No i zobaczymy, czy coś tu się pojawi, jak wrócę. E, w każdym razie ta nasza relacja nie jest sponsorowana. To są nasze odczucia odnośnie tego żwirku. My sami na niego trafiliśmy. E, całkiem przypadkiem zresztą i bardzo się chciałam z Wami tym podzielić, ponieważ to jest żwirek warty uwagi, godny uwagi. Jest to polski producent, jest to żwirek ekologiczny w duchu zero waste, ze względu na to, że jest on produkowany przez Gdańskie Młyny. W związku z tym naprawdę, naprawdę warto moim zdaniem go wypróbować. E, można go zamówić na Allegro, można go